Kadziomski! Piękny zeskok, skok. Kolejny. I trzeci. Pan Damian Dębski. W pełnym galopie. Zobaczcie, jak pięknie się ukrył za koniem. Pan Lipowy. Pan Mariusz Herbu Trzy Krzyże. Ha! Zobaczcie, z jaką prędkością oni to robią. I legenda polskiego dżygitu. Pan Paweł Apolinarski! Heja! Najlepszy spec w Polsce. I jego również konkurent, także najlepszy w Polsce, legenda pan Bartek Kadziomski. Widzieliście go w niejednym filmie, chociaż gęby nie rozpoznajecie, bo on robi te najtrudniejsze sztuczki za aktorów. Pan Damian Dębski, jak pięknie schował się za koniem. I pan Lipowy, zobaczcie, jak... O, znowu go znosi. Ale mimo wszystko, że koń nie posłuchał, manewr został wykonany. Zobaczcie, z jaką prędkością przemknął. Jak zwykle z zapartym tchem czekamy na pana Pawła Apolinarskiego.